Wiadomo, co się stało, to wiemy dzisiaj rano, ale chyba też nie jest tajemnicą, czytając też te doniesienia, że, że w taki bardzo nieelegancki sposób pożegnali pana trenera tutaj w klubie. No ale co ja na to poradzę? Co ja na to poradzę, że ludzie się tak zachowują, a nie inaczej? To, to, to nie jest mój problem, tylko, tylko i bo, bo wszystko można zrobić po prostu inaczej, nie? A w jaki sposób zostało to przeprowadzone, w jaki powinno, panie trenerze? Nie ja byłem umówiony z Milikiem jutro. Siadamy, rozmawiamy, jakie mają plany. Proszę bardzo, nie, wie, wiemy i oni, i ja, że kontrakt nie będzie przedłużony. Chcą dać wcześniej szansę Pietrzkowi Gierczakowi, chcą to. Rozwiązać za porozumieniem stron, no po prostu się dogadujemy. A, a przyszli do mojego pokoju w trójkę, yy, brakowało tylko, że, żeby to była piąta rano: CBA, kajdanki i, i zabieramy chłopa. No nie, no w ten sposób nie. Poza tym ta informacja już była w mediach i niektórzy wiedzieli już w sobotę o tej sytuacji. Można powiedzieć, panie trenerze, że, że nieelegancko pan w klubie, któremu oddawał, pan oddaje, pan całe swoje serce został już dwukrotnie potraktowany, prawda? Powiedz pan co: klub mnie nie traktuje źle, tylko ludzie, którzy w nim pracują. Uważam, że ludzie, którzy nie mają nic yy, wspólnego z piłką nożną, bo, bo chyba pan o tym wie, kim jest yy, pan Gabryś i kim jest pan Siara. No to, no to no nie są to ludzie piłki, z drugiej strony Łukasz Milik ma dwa lata doświadczenia, jeśli chodzi o piłkę, bo jest dyrektorem sportowym, wywodzi się z akademii. Ci ludzie zarządzają takim klubem jak Górnik Zabrze, no i, i ruchy jakie robią, no, no to, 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 to ja się boję o przyszłość po prostu Górnika Zabrze. I oby życzę im jak najlepiej, jak najlepiej, po każdą decyzję e, zmian podejmuje się po to, żeby było lepiej, jak najlepiej, ale e, no, argumenty mówią mi, mi co innego. Oby, obym się mylił, obym się mylił. Pan jest doświadczonym szkoleniowcem, to z najwyższej półki. Jakby Pan trener skomentował czy w ogóle no, na kilka kolejek przed końcem e, sezonu no, zwalnia się trenera? Zwalnia się, nieraz się zwalnia e, trenerów a na kilka kolejek przed końcem. To oczywiście e, zdarza się. Natomiast trzeba by sobie zadać pytanie, czego Górnik oczekiwał od tej drużyny Europejskich Pucharów? Miejsca, e, którego No przecież my Przecież my jeszcze moglibyśmy skończyć ten sezon poprawiając szóste miejsce z tamtego roku. Kto mi powie, że nie, drużyna grała bardzo dobrze, że w ostatnich meczach brakowało nam szczęścia, wykorzystania sytuacji i tak dalej. Każdy to wie, każdy to wie. Natomiast drużyna w formie na pewno była, czy jest na pewno w dobrej formie, bo, bo, no bo każdy to widzi, każdy mówi, że górnik dobrze gra, ale nie potrafi wykorzystać swojej przewagi. Tak, zgadza się, bo różne są fazy yy, w sezonie. Yy, no to no to, no to, no to, o to trzeba zapytać, czego Górnik oczekuje europejskich pucharów. No przepraszam, no ale nie tacy jak, jak my nie jesteśmy w stanie się tam dostać chociażby wspominając Pogoń czy Legię. Panie trenerze co dalej ja wiem, że teraz przed nami święta jest wielki tydzień gdzie Jan Urban będzie na kolejnym etapie swojej wielkiej no nie, kariery myślałem, trenerskiej myślałem sobie, myślałem sobie, że chociaż raz odejdę na swoich warunkach to znaczy, że to Zajdę z klubu, nie przedłużając co ale, ale nie udało mi się, to jednak musieli mnie zwolnić. No. Nie, wie Pan co, nie myślę dzisiaj o tym, co, co dalej. Na pewno w tym sezonie nie będę, nie będę trenował, to znaczy mam trochę czasu, zanim zacznie się kolejny. Zobaczymy, czy, czy będą jakieś oferty, czy nie będą mniej, czy bardziej interesujące. Czas pokaże na dzień dzisiejszy. Z nikim nie rozmawiałem w ostatnim czasie, chociaż wiele ukazało się na temat legi, ale z legią też nie rozmawiałem. Także, no nie, no, spokojnie będę obserwował końcówkę ligi, będę obserwował oczywiście górnika zawsze, a przyszłość pokaże, co dalej.